Oznacza Hostio goda ci, co ludom niebios niebiesa. Twój wzrok i męka wiernych ci, daj siłę, pomoc, ześlij nam. Jednemu w Trójcy władcy Cię, niech będzie chwała każdy czas. Niech on czystym życiem swym Ojczyźnie rajskiej darzy nas. Amen.
Panie Jezu Chryste, pragniemy Cię uwielbić. Pragniemy Cię uwielbić i podziękować za ten czas dany nam dzisiaj, za Twoje łaski, za Twoje błogosławieństwo. Dziękujemy za naszych braci, którym pozwoliłeś przywdziać strój duchowny. Dziękujemy za wszelkie łaski, które są naszym udziałem, ale chcemy również Ciebie przeprosić za tych, którzy dzisiaj nie znaleźli drogi, by spotkać się z Tobą. Nie znaleźli sposobności, aby się choćby przez chwilę pomodlić. Uwielbiamy Cię, Panie. Prosimy również, abyś przyjął do swojego królestwa tragicznie zmarłego naszego współbrata, który zginął w wypadku dzisiaj, samochodu, w, w wypadku z samochodem. Modlimy się za jego rodzinę, za jego córkę, za całą jego rodzinę pogrążoną w ogromnym bólu i żalu.
Panie, pozwól nam zakończyć ten dzień dzisiejszy naszą modlitwą liturgii godzin. Modlimy się również za kapłanów, tych, którzy odeszli od Twojego ołtarza. Pobudź, Panie, w nich serce czyste i pozwól, aby mogli powrócić, powrócić na drogę prowadzącą do Ciebie, aby się, aby Cię przeprosili i powrócili do Twojego ołtarza. Prosimy, Panie, również o zdrowie dla naszych pasterzy, o zdrowie dla księdza biskupa Andrzeja, który jest chory, dotknięty cierpieniem krzyża choroby. Prosimy o zdrowie dla wszystkich kapłanów, którzy z takim wielkim zaangażowaniem i miłością pragną Ci służyć. Panie, modlimy się w naszej wieczornej modlitwie również o pokój w Ukrainie. Przywróć, Panie, pokój. Zablokuj działanie złego ducha i nie pozwól, aby dewastował nasze świątynie, aby dewastował nasze rodziny, aby ktokolwiek jeszcze cierpiał z powodu jego działania. Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu.
Panie, pospiesz ku ratunkowi memu.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Jako hymn naszej modlitwy komplety zaśpiewajmy wszystkie nasze dzienne sprawy.
Wszystkie nasze dzienne sprawy przyjmij litośnie, Boże prawy, a gdy będzie zasypiali, niech Cię nawet sen nasz chwali. A gdy będzie zasypiali, niech Cię nawet sen nasz chwali. Odwracaj nocne przygody od Takiej broń nas szkody, miej nas zawsze w swojej pieczy, stróżu i sędzio człowieczy. Miej nas zawsze w swojej pieczy, stróżu i sędzio człowieczy.
Wołam do Ciebie, Panie, we dnie i w nocy. Panie mój Boże, wołam do Ciebie we dnie. Żalę się przed Tobą w nocy. Niech dotrze do Ciebie moja modlitwa,
Nakłoń ucha na moje wołanie,
bo moja dusza nieszczęściem jest przepełniona.
A życie moje zbliża się do otchłani.
Zaliczono mnie do grona idącego do grobu.
Stałem się jak mąż pozbawiony siły.
Między zmarłymi jest moje posłanie,
Tak jak poległych, którzy leżą w grobach,
o których Ty już więcej nie pamiętasz.
nad którymi nie roztaczasz już opieki.
Strąciłeś mnie w otchłań najgłębszą,
W mrok i przepaść.
Twój gniew mnie przygniata.
Spiętrzyły się nade mną jego fale.
Odsunąłeś ode mnie wszystkich przyjaciół, wzbudziłeś w nich do mnie odrazę.
Znalazłem się w więzieniu bez wyjścia.
Moje oczy słabną w nieszczęściu, każdego dnia wołam do Ciebie, Panie.
Ręce do Ciebie wyciągam.
Czy uczynisz cud dla umarłych?
Czy wstaną cienie, by wielbić Ciebie?
Czy to w grobach sławi się Twoją łaskę?
A wierność Twoją w miejscu zagłady?
Czy Twoje cuda widzi się w ciemnościach?
A sprawiedliwość w krainie zapomnienia?
A ja wołam do Ciebie, Panie.
Niech nad ranem dotrze do Ciebie moja modlitwa.
Czemu odrzucasz mnie, Panie?
I ukrywasz swoje oblicze przede mną.
Cierpię biedę i od młodości stoję na progu śmierci.
Dźwigałem Twoją grozę i osłabłem.
Przewalił się nade mną płomień Twego gniewu.
I złamały mnie Twoje groźby.
Zewsząd mnie otoczyły jak fale powodzi.
I topią mnie w jednym momencie.
Odsunąłeś ode mnie przyjaciół i towarzyszy.
Tylko ciemności mieszkają ze mną.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Wołam do Ciebie, Panie,
We dnie i w nocy.
Ty jesteś wśród nas, Panie, a Twoje imię zostało wezwane nad nami. Nie opuszczaj nas, Panie nasz Boże.
W Twoje ręce, Panie, powierzam ducha mego.
W Twoje ręce, Panie, powierzam ducha mojego.
Ty nas odkupiłeś, Panie Boże wierny.
Powierzam ducha mojego.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
W ręce Twoje, Panie, powierzam ducha mojego.
Strzeż nas, Panie, gdy czuwamy. Podczas snu nas osłaniaj, abyśmy czuwali z Chrystusem i odpoczywali w pokoju. Teraz, o Panie, pozwól odejść swemu słudze w pokoju,
Według słowa Twojego,
bo moje oczy ujrzały Twoje zbawienie,
któreś przygotował wobec wszystkich narodów,
światło na oświecenie pogan.
I chwałę ludu Twego Izraela.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Strzeż nas, Panie, gdy czuwamy, podczas snu nas osłaniaj, abyśmy czuwali z Chrystusem i odpoczywali w pokoju. Zróbmy, siostry i bracia, wieczorny rachunek sumienia, dziękując za wszystko, co było udziałem tego dnia, ale i przepraszając za to, co mogło być lepiej, co mogło być piękniej. Niechaj każdy z nas wyzna teraz w ciszy, wprost ze swego serca Ojcu Niebieskiemu, dziękując za otrzymane łaski, ale również przepraszając za niedociągnięcia dzisiejszego dnia. Prosimy Matkę Najświętszą, tę, która stoi przy swoim Synu, Jezusie Chrystusie, aby miała nas w opiece, aby wypraszała potrzebne łaski. Prosimy również o łaskę nawiedzenia naszych wspólnot parafialnych w cudownym obrazie Matki Bożej Dobrego Początku. Prosimy w intencji wszystkich domów modlitwy świętego Szarbela. Prosimy w intencji głębokiego przeżycia Wielkiego Tygodnia dla nas, dla naszych rodzin. I błagamy również o wiarę dla naszych dzieci, młodzieży.
Matko Odkupiciela z niewiast najsławniejsza, Gwiazdo morska, do nieba ścieżko najprościejsza. Tyś jest przechodnią bramą do raju wiecznego. Tyś jedyną nadzieją człowieka grzesznego. Błagamy, racz podźwignąć lud upadający, w grzechach swych uwikłany, powstać z nich pragnący. Tyś cudownie zrodziła światu Zbawiciela, Tyś sama wykarmiła Twego Stworzyciela. Panno przedtem i potem z świata podziwiem, podziwieniem, uczczona Gabriela wdzięcznym pozdrowieniem. Racz się wstawić, o Panno, za nami grzesznymi. Ratuj nas, opiekuj się sługami Twoimi. Prośmy Pana o błogosławieństwo.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas byli kuszeni, ale nas zbaw ode złego. Kłaniam się Tobie, Wszechwieczny Boże, którego niebo pojąć nie może. Ja mizerny przed Twą możnością, z wojskiem aniołów klękam z radością. Ja mizerny przed Twą możnością, z wojskiem aniołów Klękam z radością.
Módlmy się. Wszechmogący Boże, Twój jednorodzony Syn umarł i został złożony w grobie. Pomóż nam tak wiernie upodobnić się do Niego, abyśmy mogli razem z Nim powstać do nowego życia, który żyje i króluje na wieki wieków.
Amen.
Noc spokojną i śmierć szczęśliwą niech nam da Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Chwała i dzięki.
Jakże niebie, bądź w każdym momencie Jezusowi w Najświętszym Boskim Sakramencie. Ile minut w godzinie, a godzin wieczności, tylekroć bądź pochwalon, Jezu ma miłości. Ile minut w godzinie, a godzin wieczności, tylekroć bądź pochwalon, Jezu ma miłości. Jezu drogi, tym, co serce Twe kochają, Niechaj skarb ten celny drogi na wiek wieków posiadają. Niechaj skarb ten celny drogi na wiek wieków posiadają. Za te łaski dziękujemy, które serce Twoje dają. W dani duszę Ci niesiemy, by nas serce Twe kochało. W dani duszę Ci niesiemy, by nas serce Twe kochało.